Ale jestem pewien, że Nightmare sprowadził go do tego miejsca. Okej, chodźmy więc.
Jo, jak myślisz, dokąd zmierzasz, Sans? I dlaczego nosisz te dziwne ubrania? Nie ma na to czasu. Snowdin idzie w dół, Deklu.
Chyba żartujesz. O co chodzi? Ludzie tutaj są chamami. Wow, co to było? O nie. Cross, co próbujesz teraz zrobić? Heh, jesteś na mojej drodze. Wynoś się stąd.
Wow, co my tu mamy? Hej, puszystydówku, ładny nożyk.
Co, mówisz do mnie?
Ha, wszystko jedno. Czego chcesz? Robiłeś niezły rozpierdziel ze Snowdin. <laughs> Wszyscy z was ukrywacie się jak głupki. <laughs> Spójrzcie na siebie, wszyscy są do bani.
Ciekawy facet żyjący w tej pacyfistycznej linii czasu.
Obrzydliwy. Przejdźmy od razu do rzeczy.